Witam serdecznie Państwa w sklepie dziecięcym Top Maluszek. Dojechał do nas nowy fotelik kidfix i-size. Jest to marka britax Römer. Fotelik jest już w nowej technologii i-size. I teraz tak, mamy w nim mocowanie Isofix, ochrona boczna, ochrona rozbudowana, ochrona zagłówków, zagłówka i tej części, która jest bardzo ważna za bezpieczeństwo głowy, karku, odcinka szyjnego dziecka. Jest regulacja oczywiście fotelika co do wysokości, żeby go dopasować odpowiednio do wzrostu dziecka. I oczywiście również mamy system ochrony bocznej. No i nie zapominamy o kanałach wentylacyjnych. Z tym, że coraz cieplej będzie i one będą spełniały swoją funkcję. Dzieci nam nie powinny się przegrzewać w tylnej części fotela podczas wyższych temperatur. Zapraszam Państwa serdecznie do sklepu dziecięcego Top Maluszek w Oświęcimiu. Pomożemy Wam wybrać odpowiedni produkt do Waszego dziecka, samochodu oczekiwań oraz przede wszystkim, jeżeli chodzi o Kidfixa i-size, on jest na tyle smukłej budowy, że pozwala nam zamontowanie nawet trzech fotelików tego typu na tylnym siedzeniu w samochodzie. Wiadomo, musimy to przetestować na Waszym samochodzie, ale w większości przypadków się udawało, jeżeli potrzebujecie przewozić trójkę swoich pociech. Zapraszam jeszcze raz do sklepu dziecięcego Top Maluszek w Oświęcimiu. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.